Początek nowej epoki w życiu Ani. Ania pędziła krowy z odległego pastwiska. Szła aleją zakochanych. Zapadał wrześniowy wieczór i wszystkie prześwity pomiędzy drzewami oraz leśne polany skąpane były w ciemnych czerwieniach zachodu. Gdzieniegdzie również aleje zakochanych rozświetlały promienie zachodzącego słońca. Większa część drogi kryła się jednak w cieniu klonów, a przestrzeń pod jodłami wypełniał fioletowo-purpurowy mrok, podobny kolorem do wina. Wierzchołki drzew poruszały się na wietrze, a w całym świecie nie ma chyba piękniejszej muzyki niż ta, którą w koronach jodeł wygrywa wieczorny wiatr. Krowy szły sobie wolno, Ania zaś podążała za nimi zatopiona w marzeniach, powtarzając głośno słowa pieśni bitewnej z Marmiona. Marmion the Tale of Flodden Field, pieśń szósta. Utwór ten przerabiany był na lekcjach języka angielskiego poprzedniej zimy, a panna Stacy kazała nauczyć się go na pamięć. Z niekłamaną przyjemnością Ania przypomniała sobie pełne napięcia słowa, przypominała sobie pełne napięcia słowa i obrazy bitwy. Wydawało jej się nawet, że słyszy szczęk broni. Gdy doszła do linijek, dzielni rycerze włócznie wznieśli wraz, tworząc wokół króla nieprzebyty las. Zatrzymała się i w ekstazie przymknęła oczy, po to, żeby lepiej móc wyobrazić sobie ów bitewny zgiełk. Gdy ponownie je otworzyła, zobaczyła Dianę stojącą przy furtce, przez którą wychodziło się na pole berych. Przyjaciółka miała tak poważną minę, że Ania od razu domyśliła się, że Diana niesie jakąś ważną wiadomość. Nie chciała się jednak zdradzić z tym, że jest bardzo ciekawa nowiny. Czy ten wieczór nie jest cudny niczym lawendowy sen, Diano? W, taki, w takich chwilach naprawdę cieszę się, że żyję. Rano zawsze mi się zdaje, że najprzyjemniejsze są poranki, ale pod koniec dnia dochodzę do wniosku, że właśnie wieczór jest najpiękniejszą porą. Rzeczywiście, jest bardzo ładnie, powiedziała Diana. Ale wiesz co? Mam dla ciebie niezwykłą wiadomość. Spróbuj zgadnąć jaką. Do trzech razy sztuka. Charlotte Gillis weźmie jednak ślub w kościele, a pani Allen chce, abyśmy go odpowiednio udekorowały na tę okazję. Zawołała Ania. Nie, narzeczony Charlotte nigdy się na to nie zgodzi, bo nikt jeszcze nie brał ślubu w kościele. Kościół prezbiteriański uznaje tylko dwa sakramenty, chrzest i komunię. Małżeństwo nie jest sakramentem. I on uważa, że taka uroczystość bardziej przypominałaby pogrzeb. Szkoda, bo taki ślub to by dopiero było coś. Zgaduj jeszcze raz. Mama Jane pozwoliła jej urządzić urodziny? Diana pokręciła głową, jej czarne oczy promieniały radością. Nic mi nie przychodzi na myśl, powiedziała zrozpaczona Ania. No chyba, że wczoraj wieczorem Moody Spurgeon MacPherson odprowadził cię po spotkaniu modlitewnym do domu. Czy o to chodzi? Ależ skąd? Wykrzyknęła z oburzeniem Diana. A nawet gdyby tak się stało, to nie chwaliłabym się tym przed tobą, przecież on jest po prostu okropny. Wiedziałam, że nie zgadniesz. Mama dostała list od ciotki Józefiny i ona zaprasza nas obie do siebie na wielką wystawę. Pisze, żeby przyjechać do niej w przyszły wtorek. I co ty na to?
Och, Diano, wyszeptała Ania, która nagle poczuła, że koniecznie musi oprzeć się o pień klonu. Nie żartujesz sobie? Boję się, że Maryla i tak mnie nie puści. Na pewno powie, iż nie ma powodu, abym się gdzieś włóczyła bez potrzeby. Tak właśnie powiedziała w zeszłym tygodniu, gdy Jane zaprosiła mnie, żebym razem z nimi zabrała się ich powozem na ten amerykański koncert do hotelu w Białych Piaskach. Bardzo mi zależałoby tam pojechać, ale Maryla uznała, że lepiej będzie, jak zostanę w domu i zabiorę się do lekcji i że to samo powinna zrobić Jane. Doznałam wielkiego rozczarowania, Diano. Byłam tak przygnębiona, że nie chciało mi się nawet pomodlić przed snem. Potem jednak tego żałowałam. Obudziłam się w środku nocy i odmówiłam modlitwę. Coś ci powiem, powiedziała Diana. Poprosimy mamę, żeby porozmawiała z Marylą. Może wtedy będzie bardziej skłonna do ustępstw. A jeżeli się zgodzi, to czeka nas, to czeka nas przygoda naszego życia, Aniu. Nigdy jeszcze nie byłam na wystawie w Charlottetown, a przykro jest słuchać, jak inne dziewczynki opowiadają o swoich wycieczkach. Jane i Ruby były już na wystawie dwa razy i w tym roku znów się wybierają. Nie będę wcale o tym myśleć, dopóki nie dowiem się, czy mogę jechać, czy nie, oświadczyła stanowczym tonem, stanowczym głosem Ania. Gdybym zaczęła się cieszyć, a potem okazałoby się, że jednak nie mogę pojechać, chyba bym tego nie zniosła. Jeżeli dostanę zgodę Maryli, to będę oczywiście bardzo zadowolona, bo do czasu wyjazdu mój nowy płaszcz na pewno będzie już gotowy. Maryla była przeciwna temu, żeby szyć dla mnie nowy płaszcz. Powiedziała, że ten stary jest jeszcze całkiem dobry i mogę w nim chodzić przez kolejną zimę. A poza tym powinnam się cieszyć z tego, że mam nową sukienkę. Ona jest rzeczywiście bardzo ładna, Diano. Granatowa i uszyta niezwykle modnie. Maryla teraz już ciągle szyje dla mnie modne sukienki, bo jak mówi, nie chce, aby Mateusz biegał do pani Lindy z prośbą o pomoc. Bardzo się z tego cieszę. O wiele łatwiej jest być dobrym, gdy ma się na sobie modne ubrania. Przynajmniej mnie jest wtedy łatwiej. Myślę, że gdy ktoś jest dobry z natury, nie ma do, to dla niego większego znaczenia. Jednak Mateusz uznał, że przydałoby mi się nowe okrycie, więc Maryla kupiła bardzo ładny, niebieski, wełniany materiał i zawiozła go specjalnie aż do krawca w Carmody. Płaszcz ma być gotowy na sobotę. Staram się nie myśleć o tym, jak to będzie, gdy przejdę główną nawą kościoła wystrojona w nowy płaszczyk i czapkę, bo uważam, iż nie wypada wyobrażać sobie takich rzeczy. Nie mogę jednak się powstrzyma- powstrzymać i ten obraz ciągle staje mi przed oczami. Moja nowa czapka jest taka ładna. Mateusz kupił mi ją, gdy pojechaliśmy razem do Carmody. Takie czapeczki są teraz w modzie. Uszyta jest z niebieskiego aksamitu i ozdobiona złotym sznurem z chwastami. Ale muszę powiedzieć, Diano, że twój nowy kapelusz jest szalenie elegancki, bardzo ci w nim do twarzy. Kiedy cię w nim ujrzałam zeszłej niedzieli, serce rosło mi z dumy, że to moja najdroższa przyjaciółka tak ładnie wygląda. Jak myślisz, czy to źle, że aż tyle uwagi poświęcamy strojom? Maryla mówi, że to grzech, ale ubrania to taki ciekawy temat, nie uważasz? Maryla ostatecznie zgodziła się, by Ania wybrała się do miasta. Pan Berry podjął się odwieźć obie dziewczynki w następny wtorek. Ponieważ Charlottetown było oddalone o trzydzieści mil, a pan Berry planował wrócić tego samego dnia, trzeba było wyruszyć bardzo wcześnie rano. Ania tak bardzo cieszyła się na wyjazd, że nie miała nic przeciwko rannemu wstawaniu i we wtorek była na nogach już przed wschodem słońca. Jeden rzut oka przez okno wystarczył, aby upewnić się, że dzień będzie ładny, bo niebo na wschodzie za jodłowym lasem duchów srebrzyło się i było całkiem bezchmurne. W prześwicie pomiędzy drzewami widać było jabłoniowe wzgórze i zapalone światło w pokoiku na poddaszu. Oczywisty znak, że Diana również nie śpi.
Zanim Mateusz zdążył napalić w piecu, Ania ubrała się i zaczęła szykować śniadanie. Gdy Maryla zeszła na dół, wszystko było już gotowe, tyle że Ania była zbyt podekscytowana, żeby zjeść. Wreszcie nałożyła swą nową czapeczkę, w której wyglądała dosyć zawadiacko, narzuciła płaszcz i czym prędzej pobiegła przez most na strumieniu i w górę przez jodłowy zagajnik w stronę jabłoniowego wzgórza. Pan Berry i Diana czekali już na nią i wkrótce wszyscy wyruszyli w drogę. Podróż była co prawda długa, ale dziewczynki cieszyły się każdą chwilą. Wspaniale było wsłuchiwać się w stukot kół na wilgotnych od porannej rosy drogach, mknąć w promieniach czerwonego porannego słońca, wolno wylewającego się na okoliczne pole, z których sprzątnięto już zboże. Powietrze było rześkie i świeże. W dolinach ścieliły się delikatne, niebieskawe mgły, które unosiły się w górę i rozpraszały ponad wzgórzami. Czasami droga wiodła przez lasy, gdzie klony zaczynały rozwijać swoje czerwone sztandary. Innym razem trzeba było przeciąć rzekę i przejechać po moście, co jak dawniej, co, co jak dawniej napełniało Anię mieszanym uczuciem radości i strachu. Miejscami droga dochodziła do zatoki i wijąc się przebiegała obok skupiska rybackich chat, poszarzałych od ciągłej walki z niesprzyjającą pogodą. Potem znowu pięła się w górę, skąd widać było pofałdowany spowitym błękitną mgłą wyżynny krajobraz. Podróż umilały nie tylko wspaniałe widoki, ale także zajmująca rozmowa. Ciekawych tematów bowiem nie brakowało. Było już prawie południe, gdy dojechali do miasta i odnaleźli, odnaleźli drogę do Beechwood, dobrze utrzymanej starej rezydencji, położonej z dala od ulicy w otoczeniu zielonych wiązów i rozłożystych buków. Panna Berry powitała gości u drzwi swego domu. W jej czarnych, przenikliwych oczach dojrzeć można było wesołe iskierki. A więc przyjechałaś w końcu do mnie, Aniu, powiedziała. Mój Boże, aleś ty wyrosła. Jesteś już wyższa ode mnie. Bardzo też wyładniałaś, moje dziecko. Myślę jednak, że sama o tym doskonale wiesz. Nie, naprawdę nie wiedziałam, odparła Ania z promiennym uśmiechem. Wiem, że nie mam już tylu biegów, co kiedyś i jestem za to wdzięczna losowi, ale nie ośmieliłam się żywić nadziei na to, że także pod innymi względami mój wygląd zmienił się na korzyść. Tak się cieszę, panno Berry, że zauważyła pani we mnie zmiany. Dom panny Berry urządzony był bardzo wystawnie, jak opowiadała później Ania Maryli. Dziewczynki przy, przywykłe do życia na wsi były trochę oszołomione przepychem, jaki panował w salonie, gdzie panna Berry pozostawiła je na chwilę, żeby zobaczyć, jak idą przygotowania do obiadu. Czy tutaj nie wygląda jak w pałacu? Wyszeptała Diana. Nigdy wcześniej nie byłam w domu ciotki Józefiny i nie miałam pojęcia, że jest aż taki okazały. Szkoda, że Julia Bell nie może go zobaczyć. Zawsze tak się przechwalała salonem swojej matki. Aksamitny dywan, westchnęła Ania z lubością. I jedwabne zasłony. Zawsze marzyłam o czymś takim, Diano. Teraz jednak myślę sobie, że nie czułabym się tutaj dobrze. W tym pokoju jest bardzo dużo przedmiotów, a wszystkie takie wspaniałe, że zupełnie nie można rozwinąć wyobraźni. Gdy się jest biednym, pocieszające jest to, że mnóstwo rzeczy można sobie po prostu wyobrazić.
Swój pobyt w mieście Ania i Diana wspominały potem latami. Każdy dzień wypełniony był przyjemnościami. W środę panna Barry zabrała je na wystawę, gdzie spędziły cały dzień. Było naprawdę wspaniale, Ania opowiadała później Maryli. Nigdy nawet w wyobraźni nie widziałam czegoś równie interesującego. Trudno mi powiedzieć, co było najciekawsze. Myślę, że najbardziej podobały mi się konie i kwiaty i ręczne robótki. Josie Pye zdobyła pierwszą nagrodę za koronkę, którą zrobiła na szydełku. Naprawdę się ucieszyłam. Byłam zadowolona również dlatego, że radował mnie jej sukces, bo to oznacza, że staje się lepsza. Pan Harmon Andrews zajął drugie miejsce dzięki swoim jabłkom odmiany Gravenstein, a pan Bell dostał pierwszą nagrodę za świnię, którą wyhodował. Diana oświadczyła, że to śmieszne, żeby przełożony szkółki niedzielnej odbierał nagrodę za świnię. Ja jednak nie widzę w tym nic uwłaczającego. A ty, Marylo? Diana jest przekonana, że teraz, ilekroć spojrzy na pana Bella, przypomnią jej się świnie. Nawet gdy będzie odprawiał uroczyste modły. Clara Louise McPherson dostała wyróżni- została wyróżniona za swoje prace malarskie, a pani Linde zdobyła pierwszą nagrodę za masło i ser domowej roboty. Jak widać, Avonlea zaprezentowało się całkiem nieźle. Na wystawie spotkałam również panią Lindę i chyba dopiero wówczas pośród tych wszystkich obcych twarzy uświadomiłam sobie, jak bardzo ją lubię. Były tam tysiące ludzi, Marylo. Czułam się pośród nich taka zagubiona. Panna Barry poszła też z, na- też z nami obejrzeć wyścigi konne. Za to pani Linda odmówiła. Powiedziała, że wyścigi budzą w niej odrazę i jako dobra chrześcijanka uważa za swój święty obowiązek trzymać się z dala od nich, dając w ten sposób przykład innym. Problem w tym, że w wyścigach uczestniczyło tyle osób, iż nie sądzę, aby ktokolwiek zauważył nieobecność pani Lindy. Mimo to jestem zdania, że nie powinnam zbyt często przyglądać się gonitwom, bo to rzeczywiście niebezpiecznie wciągające zajęcie. Diana była tak podekscytowana, że chciała się nawet ze mną założyć o dziesięć centów, że wygra taki rudobrązowy koń. Nie wierzyłam, że ten kasztan wygra, ale i tak nie przyjęłam zakładu, bo chciałam o wszystkim opowiedzieć później pani Alan, a byłam pewna, że takiego postępku by nie pochwaliła. Nie powinno się nigdy robić takich rzeczy, o których później wstydzilibyśmy się opowiadać żonie pastora. Jeżeli ma się za przyjaciela żonę pastora, to tak jakby się posiadało drugie sumienie. Później zresztą bardzo się ucieszyłam z tego, że się nie założyłam, bo kasztanek, którego obstawiła Diana, rzeczywiście wygrał, więc niepotrzebnie straciłabym dziesięć centów. Jak widać, cnota się opłaca. Widziałyśmy też, jak pewien człowiek leciał balonem. Też bym tak chciała polecieć, ale to, to na pewno niesamowite przeżycie. Był tam również jeden pan, który sprzedawał wróżby. Za dziesięć centów taki mały ptaszek wybierał karteczkę z przepowiednią. Panna Barry dała mnie oraz Dianie po dziesięć centów, abyśmy także mogły poznać swoją przyszłość. Dowiedziałam się, że poślubię mężczyznę o śniadej cerze, bardzo bogatego i będę mieszkać za wodą. Przyglądałam się potem uważnie wszystkim mężczyznom o śniadej cerze, ale żaden nie, przypadł, nie przypadł mi do gustu. A poza tym chyba jeszcze za, za wcześnie na rozglądanie, za rozglądanie się za przyszłym mężem. Och, Marylo, to był naprawdę niezapomniany dzień. Byłam tak zmęczona, że nie mogłam w nocy zasnąć. Panna Barry poło- położyła nas w pokoju dla gości, tak jak obiecała. To naprawdę bardzo elegancki pokój, Marylo, tylko że ja jakoś inaczej wyobrażałam sobie spanie w pokoju gościnnym. To chyba najgorsza strona dorastania i coraz lepiej zaczynam zdawać sobie z tego sprawę. Rzeczy, do których tęskniliśmy jako dzieci, nawet w połowie nie okazują się potem tak interesujące, jak myśleliśmy.
W czwartek dziewczynki udały się na przejażdżkę po, pa- po parku, a wieczorem panna Berry zabrała je na koncert do Akademii Muzycznej, gdzie występowała słynna, prim- słynna primadonna. Ania była zupełnie oczarowana tym wieczorem. Och, Marylo, tego nie sposób opisać. Koncert tak bardzo mnie wzruszył, że nie byłam w stanie wyrzec słowa, więc wyobraź sobie, jaki musiał być niezwykły. Patrzyłam na wszystko w niemym zachwycie. Madame Silecki wyglądała przepięknie. Miała na sobie suknię z białego atłasu i do tego jeszcze brylanty. Gdy jednak zaczęła śpiewać, wszystko inne przestało się liczyć. Nie umiem ci powiedzieć, co wtedy myślałam. Wydawało mi się, że od tej pory bycie dobrą, by, bycie dobrą przyjdzie mi z łatwością. Czułam się tak samo jak wtedy, gdy spoglądałam na gwieździste niebo. Łzy napłynęły mi do oczu. Były to jednak łzy szczęścia. Bardzo żałowałam, że koncert się skończył i powiedziałam pannie Berry, że nie wiem, czy będę umiała po tym wszystkim powrócić do zwyczajnego życia. Wtedy ona zaproponowała, żebyśmy poszły do restauracji po drugiej stronie ulicy, bo być może lody wprawią mnie w lepszy humor. Propozycja wydała, wydała mi się bardzo przyziemna, ale ku mojemu zaskoczeniu panna Berry miała rację. Lody były przepyszne, a poza tym tak przyjemnie i beztrosko było siedzieć sobie o jedenastej w nocy w restauracji i zajadać lody. Diana powiedziała wtedy, że jest chyba stworzona do życia w mieście. Panna Berry zapytała mnie, jak ja się na to zapatruję, ale odpowiedziałam jej, że najpierw musiałabym to sobie bardziej, bardzo dokładnie przemyśleć. Tak więc, gdy położyłam się do łóżka, zaczęłam się zastanawiać. To chyba najlepszy czas do rozmyślania. No i doszłam do wniosku, Marylo, że ja jednak nie nadaję się do życia w mieście i nawet się z tego cieszę. Miło jest posiedzieć sobie przy lodach w ładnej restauracji o jedenastej w nocy, ale tylko raz na jakiś czas. Tak na co dzień wolałabym o tej porze smacznie spać w swoim pokoju i mieć całkowitą pewność, że za oknem świecą gwiazdy, a po drugiej stronie strumienia w koronach jodeł szumi wiatr. O swoich przemyśleniach powiedziałam, opowiedziałam pani Be- pannie Berry następnego dnia przy śniadaniu, ale ona zaczęła się śmiać. Ona w ogóle ma w zwyczaju śmiać się ze wszystkiego, o czym mówię, nawet gdy poruszam zupełnie poważne tematy. Nie byłam tym zbytnio zachwycona, bo przecież nie chodziło mi o to, żeby kogoś rozśmieszać. Muszę jednak przyznać, że panna Berry była w stosunku do nas bardzo gościnna i przyjęła nas iście po królewsku. W piątek trzeba już było wracać do domu i pan Berry przyjechał zabrać dziewczynki. No cóż, mam nadzieję, że miło spędziłyście czas, powiedziała panna Berry, gdy przyszło do pożegnań. Owszem, bardzo przyjemnie, odpowiedziała Diana. A tobie, drogie dziecko, jak się tutaj podobało? Cieszyłam się dosłownie każdą chwilą, powiedziała Ania i spontanicznie rzuciła się starszej pani na szyję, całując ją w pomarszczony policzek. Diana nigdy nie ośmieliłaby się zrobić czegoś podobnego i trochę się przestraszyła swobodnego zachowania Ani. Na szczęście panna Berry była wyraźnie zadowolona. Stała potem długo na werandzie i patrzyła za znikającym w oddali powozem. Następnie westchnęła ciężko i wróciła do swojego wielkiego domu. Bez dwóch młodych dziewcząt było w nim teraz bardzo pusto. Szczerze powiedziawszy, panna Berry była dość samolubną osobą i przeważnie martwiła się tylko o siebie samą. Inni ludzie stanowili dla niej jakąś wartość, jakąś wartość jedynie wówczas, gdy byli do czegoś przydatni lub potrafili ją rozśmieszyć. Ania zawsze umiała wprawić ją w dobry humor, dlatego też panna Berry ceniła sobie jej towarzystwo. Starsza dama nie tyle lubiła wysłuchiwać osobliwych wywodów Ani, ile raczej podobał jej się entuzjazm dziewczynki ujmujący sposób bycia, uczciwość, a także wdzięczna to twarzyczka, ładne usta i oczy.
Gdy usłyszałam, że Maryla Cuthbert adoptowała dziecko z sierocińca, pomyślałam sobie, że zdziwaczała na starość. Odezwała się sama do siebie panna Barry. Teraz jednak widzę, że postąpiła słusznie. W towarzystwie takiej dziewczynki jak Ania, ja też byłabym lepszą i szczęśliwszą kobietą. Ania i Diana były tak samo zachwycone drogą powrotną, jak wcześniej podróżą do miasta. Cieszyły się nawet bardziej, bo miały świadomość, że czeka na nie przytulny dom. Słońce już zachodziło, gdy powóz minął białe piaski i skręcił na drogę prowadzącą wzdłuż wybrzeża. Na horyzoncie pojawiły się ciemne wzgórza Avonlea, wyraźnie rysujące się na tle szafranowego nieba. Za plecami jadących wyłonił się z morskiej toni księżyc, którego blask roz, roz, rozświetlił morze, zupełnie odmieniając jego wygląd. Na powierzchni niewielkich zatoczek położonych przy biegnącej za kolami drodze tańczyły maleńkie fale, co wyglądało niezwykle malowniczo. Morze łagodnie uderzało o skały, wydając przy tym cichy szmer, a rześkie powietrze przesycone było jego zapachem. Och, jak dobrze jest żyć i wracać do domu, westchnęła Ania. Gdy przeszła przez drewniany mostek na strumieniu, w kuchni na zielonym wzgórzu dostrzegła światełko, które mrugało do niej przyjaźnie na powitanie. Przez uchylone drzwi było, było widać w palenisku płonące żagwie, których ciepły, czerwony blask opromieniał chłodną jesienną noc. Ania wesoło wbiegła na szczyt wzgórza i wpadła prosto do kuchni, gdzie na stole czekała na nią gorąca kolacja. A więc wróciłaś, powiedziała Maryla, odkładając na bok robótkę. Tak, och, jak dobrze znowu być w domu, zawołała wesoło Ania. Mam ochotę pocałować wszystkie sprzęty, nawet zegar. Marylo, to przecież pieczony kurczak. Chyba nie powiesz mi, że przygotowałaś go specjalnie na mój powrót. Owszem, powiedziała Maryla, pomyślałam sobie, że na pewno będziesz głodna po takiej długiej podróży i że chętnie zjesz coś smacznego. Szybciutko rozbierz się i jak tylko Mateusz wróci, zasiądziemy do kolacji. Bardzo się cieszę, że już wróciłaś. Bez ciebie było tutaj przeraźliwie pusto i zaczynało już być smutno. Te cztery dni okropnie mi się dłużyły. Po kolacji Ania usadowiła się przed kominkiem pomiędzy Marylą a jej bratem, po czym szczegółowo opowiedziała o całej wizycie. Naprawdę było świetnie, oznajmiła na koniec. Czuję się tak, jakby to był początek nowej epoki w moim życiu. Jednak najmilszy był, był powrót do domu.